Hilda i Hans na Śląsku se mieszkają. Nie poradzą zrozumieć, co oni se tam bebrają.
To jest ciekawe. Co ksiądz ciekawego przeczytał? No słuchaj, czytam taką ciekawą książkę o Panu Jezusie, zobacz sobie. I właśnie dowiedziałem się, że Józef i Maryja mieszkali bardzo blisko siebie. Można powiedzieć, że jakieś 70-80 metrów od siebie były ich domy. A tobie jak idzie nauka? Proszę księdza, mi to tak średnio idzie, bo ja zazwyczaj nie lubię się uczyć. Ja lubię być mądra, ale same uczenie mnie trochę nudzi. No Hilda, masz rację, mnie też uczenie nudzi. Za bardzo nie lubię siedzieć przy biurku. Bardziej wolę coś robić, wiesz? Ale też lubię być mądrym człowiekiem, dlatego czasami musimy po prostu siąść i się pouczyć. Dobra, księdza, uczymy się. Ale proszę księdza, a jak ksiądz myśli, co teraz robi ksiądz Maciej i Hans? Czy oni też się uczą? Hilda, ja myślę, że oni też chcą być mądrymi ludźmi, chociaż tak patrząc na Hansa, to średnio, ale możemy iść sprawdzić. Dobra, to lecimy. Siemanko! Szczęść Boże! Szczęść Boże, księże Maćku, szczęść Boże, Hans.
Szczęść Boże.
Łokieć, bo teraz się witamy łokciem.
Nie przeszkadzać mi.
Ksiądz Maciek, łokieć. I jeszcze Hildzie łokieć.
Ale my tu akcja jest.
Myśmy przyszli sprawdzić, czy wy się uczycie.
Uczymy się. Na informatyce jesteśmy teraz.
Proszę księdza, oni nas chyba próbują w coś wkręcić. Przecież oni się nie uczą, tylko grają. Jak wy możecie grać? Przecież czas kwarantanny to jest też czas nauki.
Hilda, patrz, jak mi dobrze idzie.
A w co wy gracie w ogóle?
W Minecrafta.
<gasps> Oni grają w tą grę, w którą wszyscy teraz grają, w Minecrafta. A my znowu się uczymy, a oni grają. No bo my, Hilda, chcemy być mądrymi ludźmi, a ty mądrą sową. A oni, patrz, patrz na Hansa. Myślisz, że on kiedyś będzie mądry? <laughs>
Hans jest mądry. Patrz, jak mi idzie dobrze. Hilda.
Czytaliście dzisiaj Ewangelię i wiecie w ogóle, co dzisiaj jest za święto?
Nie było czasu.
<gasps> Oni nawet nie czytają Ewangelii. No, to jest straszne, Hilda. Dzisiaj mamy uroczystość świętego Józefa Oblubieńca Najświętszej Marii Panny. Józefa, który był opiekunem Pana Jezusa. A jak myślicie, Pan Jezus chodził do szkoły?
No, niech się tutaj skupię. Dobra, przerwa, pauza, pauza, pauza. Czy Pan Jezus chodził do szkoły? Chyba jeszcze szkoły nie było, ale chyba święty Józef go uczył.
A, proszę księdza, Hans wcale nie jest taki głupi. To prawda, wtedy w tamtych czasach nie było szkoły, ja to czytałem dzisiaj w książce. I to też jest prawda, że święty Józef był takim nauczycielem Pana Jezusa.
No, na pewno, bo święty Józef był kim? Kim, Hans? Stolarzem.
<laughs> Stolarzem! I co oni robili?
Jakieś skrzynki, jakieś stoły, jakieś meble, jakieś może wykałaczki.
I czy ty, Hans, wiesz, czy święty Józef też Pana Jezusa tego nauczył?
No, jako syn na pewno go nauczył. Prawda? Nauczył go? Nauczył go.
Proszę księdza, a czego my się możemy nauczyć od świętego Józefa?
No, od świętego Józefa na pewno możemy się uczyć dobrego posługiwania się narzędziami, ale możemy się nauczyć bycia opiekuńczym, bycia uczynnym i przede wszystkim możemy się nauczyć bycia blisko Pana Jezusa.
A takim narzędziem dzisiaj dla nas, Hilda, jest na przykład internet, który nie musi służyć tylko do tego, żeby grać w Minecrafta, ale też do tego, żeby się czegoś fajnego dowiedzieć ze świata.
Na przykład, jak zbudować w Minecrafcie piłkarzyki.
O!
Też są z drewna, prawda? Prawda.
A ciekawe, czy w Minecrafcie dałoby się zbudować nasz kościół.
O, to na pewno zadanie trudne, ale nie jest niewykonalne, a nawet wiemy, że już nawet jest.
To może damy dzieciom takie zadanie dzisiaj, żeby pod komentarzami, pod filmikiem napisały, czy grają w Minecrafta i czy są w stanie coś fajnego zrobić i posłać nam screeny z Minecrafta.
O, na przykład, żeby Hansowi się lepiej grało.
Dobra. To co? Żegnamy się tak, jak przystało na ludzi i zwierzęta w kwarantannie, tak?
Tak jest. Łokciem, ale pamiętajmy, uczmy się i zostańmy w domu.
Pa! Wszystkim cześć!
Cześć!